Oczki ładnie błyszczały.
Proszę pana, co pan tu robi?
Maluję.
No widzę, że pan maluje, ale przecież to jest Mona Lisa.
Ja wiem, że ją znam, ona mieszka pode mną.
Ale pan jej coś domalował.
Łasiczkę domalowuję, no bo siedziała z pustymi rękami, tak się <laughs> gapiła. Co miałem jej radio domalować?
Radio nie. Ale to jest Mona Lisa, a z łasiczką to jest dama.
Dama jest z łasiczką, a teraz będzie Mona Lisa z łasiczką. Dama się panu podobała z łasiczką?
Tak.
To i Mona Lisa z łasiczką się panu spodoba. Tym bardziej, że to jest ta sama łasiczka.
W ten sposób to pan może sobie w śniadaniu na trawie domalować mojego psa.
Nie mogę.
Dlaczego?
Bo tam już jest mój kot, a on nie znosi psów.
To niech pan siebie namaluje w bitwie pod Grunwaldem.
A żeby pan wiedział,